Ze mną jest trener, drugi trener pierwszego zespołu Łukasz Ocimek. Trenerze, jesteśmy w końcowej fazie przygotowań do rundy wiosennej po wygranym sparingu z GKS-em Bełchatów 3-0. Jakie trener wyciąga wnioski po tym meczu?
Co na pewno jesteśmy po takim tygodniu regeneracyjnym. W tym tygodniu już zeszliśmy z obciążeń. Wiadomo, staramy się cały sezon pracować na równej intensywności, ale te ostatnie tygodnie były na pewno pod kątem intensywności nieco, nieco mocniejsze i pod kątem objętości. Graliśmy też podwójne sparingi. Ten tydzień to tak jak wcześniej wspomniałem, tydzień regeneracyjny, mniejsza intensywność, objętość i zakończony tydzień sparingiem z trzecioligowym GKS-em Bełchatów. Na pewno oceny sprawdzian, bo znowu mogliśmy zagrać we wszystkich fazach gry, bo mogliśmy przenieść to, co trenujemy. Na pewno oceniam ten sparing pozytywnie, bo zwycięski, bo 3-0, bo na 0 z tyłu, bo stworzonych tak na szybko 5-6 sytuacji stuprocentowych, 10 szans do tego. W drugiej połowie już pełna dominacja, zresztą pierwsza połówka też. W każdej fazie gdzieś tam spełniliśmy to, co sobie zakładaliśmy, więc tak na szybko po meczu na pewno jesteśmy zadowoleni z tego rezultatu, meczu i z indywidualnych rzeczy, które realizowaliśmy na boisku.